Hej, Michał Witkowski z tej strony. Jakie są plusy, jakie są minusy sprzedaży internetowej z dropshippingu i z własnego magazynu? Chodzą takie słuchy, że dropshipping się nie opłaca, dlatego że to nie działa, jest za wolno, nie ma marży i tego typu. To są, słuchajcie, tak zwane miejskie legendy, jak my to mówimy. Czyli takie rzeczy, które ludzie sobie opowiadają, ale nikt nie wie, czy to jest prawda, czy nie. Więc chcę się podzielić takim właśnie eksperymentem, który robimy teraz, bo zrobiliśmy eksperyment. Kamil dwadzieścia cztery godziny temu ustawił nową kampanię A D S, adsów w ramach Allegro, żeby przetestować koncept i w ciągu dwudziestu czterech godzin mamy kilkanaście sprzedaży, prawie trzy tysiące obrotu na koncie, który nie ma jakiejś wielkiej historii. Leci, leci, dzieje się. I oczywiście to nie jest dużo, ale chodzi o to, że mamy nad czym pracować. Mamy taki bazowy wynik, który teraz będziemy optymalizować, który będziemy teraz poprawiać. I to są wszystko produkty, które my sprzedajemy w sto procent w dropshippingu. I to jest dobre. Dlaczego? Ktoś powie, nie da się tego robić, bo hurtownie nie wysyłają wystarczająco szybko. Otóż niektóre hurtownie wysyłają szybko i da się to zrobić. Jakby w szczegóły mamy w wyzwaniu, na które od czasu do czasu zapraszamy, więc można sobie to zobaczyć w, w szczegółach. Ale nie o tym chcę dzisiaj powiedzieć. Chcę powiedzieć tylko o tym, jakie są plusy właśnie działania w tym systemie w porównaniu na przykład do tego, jak rozmawiałem z jednym przedsiębiorcą, który ma u siebie konkretny asortyment produktów. Czyli on zainwestował pieniądze, ma konkretne produkty i on te produkty musi sprzedać. On ma po prostu towar, który leży u niego, teoretycznie ma błyskawiczne wysyłki, kontroluje wszystko i to jest oczywiście duży plus, duży atut, ale minus polega na tym, że on jest przywiązany do tego asortymentu, czyli on musi sprzedać te produkty, które ma u siebie. Powiedzmy, że to są produkty dla dzieci związane z sezonem, tak? Czyli mamy pewien sezon i teraz w zależności od tego, jaka jest pogoda, jaka jest sytuacja na rynku, on musi sprzedać te produkty, a nie inne. Podczas gdy my, działając w dropie, w dropshippingu, ale w, jakby w naszym unikalnym modelu, czyli w OmniDropie, zaczynamy od tego, że szukamy produkty, które się sprzedają i zaczynamy sprzedawać te produkty. Czyli jeśli jakby plus polega na tym, że my możemy sprzedawać cokolwiek, my możemy sprzedawać to, co chcemy, to, co w danej chwili się sprzedaje, to, co naszym zdaniem jest atrakcyjne, to to, co możemy pokazać klientom. Możemy pokazać setki produktów i klienci nam powiedzą, co chcą kupić. My nie musimy tego nawet zgadywać, ale wystarczy, że posiłkujemy się danymi e, z konkretnych kategorii, z konkretnych trendów, które możemy obserwować w danych historycznych. Czyli mamy pewne dane historyczne, obserwujemy je w tym, co się dzieje i możemy sprzedawać, co chcemy, podczas gdy ten przedsiębiorca jest związany tym asortymentem, który ma i który musi sprzedać.
I szczerze, ja z punktu widzenia płynności biznesu, cash flow, wolę mieć bardzo szeroki wybór i sprzedawać bardzo różne rzeczy w tym samym czasie, bo to jest niezależne od trendu. No? Jest ciepło, to sprzedajemy jedne rzeczy, jest chłodno, sprzedajemy inne rzeczy, ale cały czas sprzedajemy, cały czas te pieniądze płyną i cały czas zarabiamy. Podczas gdy jeśli zaimportujesz dużo towaru w konkretnym, z konkretnymi produktami, to może się okazać, że ten towar przyjdzie trochę za późno, nie trafisz w sezon, albo właśnie no, pogoda będzie kiepska. To jest klasyczny przykład z tymi wentylatorami, który przerabialiśmy kiedyś, że wydawało się, że wentylatory po prostu to jest szał i że to się musi sprzedać i faktycznie jak jest bardzo ciepło, to się sprzedaje od razu błyskawicznie świetnie, ale wystarczy, że pogoda się zmieni, zrobi się trochę chłodniej i cała sprzedaż staje i, i może się okazać, że minie sezon i zostaniesz z wentylatorami, które sprowadziłeś jako pewny hit. Więc tak samo jest z wszystkimi rzeczami bardzo mocno wrażliwymi na pogodę, na temperaturę, e, czy na sytuację taką właśnie, której nie kontrolujesz. Dlatego dropshipping ma duży atut, szczególnie na początku, kiedy startujesz. Poza tym takie podejście i wykorzystanie właśnie omni-dropa, czyli tego modelu, o którym my mówimy, pozwala ci zlewarować te momenty, kiedy sprzedaż jednych produktów się zmniejsza, możesz błyskawicznie przeskoczyć na inne produkty. Nie jesteś przywiązany do jednej kategorii produktów, co daje dużą płynność, jakby zwiększa szansę na płynność, dlatego że jeśli sprowadzisz, nie wiem, kilka no, kontenerów nawet, tak, czy, czy nawet jeden kontener, czy nawet kilkadziesiąt pudeł, no musisz to gdzieś przechowywać, musisz płacić, musisz ponosić koszty, te opakowania też z czasem blekną, tak, kolory tracą swój, swoją intensywność, więc to nie jest takie proste, jakby takie myślenie, że a, hurtownia to ma świetny biznes, bo oni to zarabiają zawsze, to nie do końca tak jest, tak? Czy importerzy mają świetny biznes, bo zawsze zarabiają, to nie do końca tak jest. To czasami jest tak, wręcz przeciwnie, że oni przez cały rok jadą właściwie prawie, że w okolicach zero, po to, żeby w danym momencie po prostu zarobić na koszty na, na cały rok. Znam też parę takich osób, którzy wprost mówią, że oni właściwie przez cały rok to podtrzymują sprzedaż, a potem w jednym momencie zarabiają, bo wiedzą, mają to już rozpoznane. Więc e, zawsze trawa jest bardziej zielona u sąsiada, tak? To jest takie słynne powiedzenie. E, więc nie warto myśleć o tym, kto ma lepiej. Warto po prostu w tym miejscu, w którym jesteś, skupić się na tych atutach. Więc dropshipping, owszem, ma sens, szczególnie na początku, szczególnie kiedy startujesz, kiedy rozpoznajesz teren. Tak jak mówię, dla nas to jest test taki, dwadzieścia cztery godziny, kilkanaście sprzedaży, ponad trzy tysiące już na koncie. Oczywiście to jest koszt towaru, prawda, to, to, to nie jest nasz zarobek, ale chodzi o to, że to jest początek, to pokazuje, że da się to zrobić szybko, że da się wystartować z minimalnym budżetem i jest to pole do tego, żeby optymalizować, żeby rozwijać ten biznes właśnie w kolejnych krokach. Także da się zrobić. Jeśli do tej pory Ci nie szło, to zachęcam, żeby się nie poddawać, tylko szukać rozwiązań. Czyli nie bądź człowiekiem, który zatrzymuje się, na tym, co nie działa, tylko stara się być człowiekiem, który szuka rozwiązań, który eksperymentuje, który działa i szuka, jak sprawić, żeby to zadziałało. Dzięki. Tyle w tym nagraniu. Pozdrawiam. Hej.